Kaski otrzymali policjanci z polkowickiej drogówki, poprzednie były już wysłużone.
Bardzo często są zdejmowane z głowy i zakładane w trakcie codziennej służby. No i oczywistym jest, że one się szybciej niszczą niż tak, jeżeli ktoś prywatnie sobie jeździ. Tutaj na pewno bardzo nam zależy na dużym bezpieczeństwie dla policjantów, ponieważ to jest no, trudna sytuacja pełnić służbę na motocyklu, bo to jest pojazd tak zwany niechroniony. Policjant jeździ sam i musi podejmować niejednokrotnie szybkie decyzje.
Zakup kasków sfinansowała gmina Polkowice.
Po rozmowach z polkowickimi policjantami taka propozycja padła, aby, aby taką drobną rzecz zrobić, czyli zakupić dwa nowe kaski dla policjantów. Tutaj w trosce o bezpieczeństwo panów, którzy, którzy jeżdżą tymi motocyklami.
Kaski zostały wykonane z poliwęglanu przy użyciu najnowocześniejszych technologii. Posiadają system otwierania osłony podbródka Dual Action. Sprzęt jest również gotowy do integracji z systemem komunikacji, który jest niezbędny do pełnienia służby przez policyjnych motocyklistów.